Cześć! To, czego by mogło brakować w tej scenie z Ewangelii, to wzrok człowieka skierowany na Boga, w którym jest ogromne i pełne zaufanie, w którym patrzy na Boga z miłością i otrzymuje tą miłość. Widzimy dwa spojrzenia, które są zwrócone w odwrotnym kierunku. Spojrzenie pierwszego zwrócone jest niby ku górze, ale nie jest zwrócone ku Bogu. Jest to spojrzenie człowieka, który właściwie prawdopodobnie rozmawia ze sobą samym albo swoim wyobrażeniem Boga, przypominającym może taką kiepską wersję biznesmena, któremu mówimy dokładnie, cośmy dla niego zrobili, to, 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 to załatwione, a teraz ty proszę, tak, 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 tak dla mnie. To jest taka tit for tat, <laughs> taki sposób patrzenia na relacje. To jest bardzo odległy od relacji opartej na miłości, w której staramy się, ufamy przede wszystkim drugiej osobie. To nie musimy nic mówić. Po prostu możemy być. I w takim właśnie nastawieniu jest ta druga osoba z Ewangelii, tylko że ma tą twarz spuszczoną ku dołu, tak jakby nie wierzyła w to, że może być przyjęta. Co prawda mówi te słowa, bądź mi miłościw, mnie grzesznemu, mnie grzesznikowi, mówi to, to jednocześnie przecież Bóg wybacza nam. To jest jakby aksjomat, to jest jakby coś, co On czyni. Bo nie może inaczej chyba. Nie chce inaczej, bo chce nam odpuścić, chce być z nami, ponieważ nas kocha i nas do tego samego zachęca. Ale jest to już tak bardzo bliskie już temu ideału, tego, że człowiek nie zaczyna od listy. Ani listy tych plusów, ani listy tych minusów, czyli nie zaczyna oceniać się przed Bogiem, kim to ja nie jestem. My jesteśmy grzesznikami. Jesteśmy. Po prostu taka jest nasza, można powiedzieć, natura. Po prostu błądzimy. Po prostu nie umiemy tak kochać, jakbyśmy chcieli. I tak właśnie wydaje mi się, że człowiek, ta Ewangelia mi pokazuje, jak ważne jest, żeby stawać tak przed Bogiem i być z Nim. Bez takiego skupiania się na takim punktowaniu, czy to pozytywnym, czy negatywnym.
Wydaje mi się, że po prostu być w Jego obecności. Ale może ośmielić się spojrzeć w tę twarz, która jest przecież pełna miłości i pełna przebaczenia. Tak to czuję. Podziel się ze mną, co ty myślisz. Cześć.